Zapraszamy Was do naszego domku koło Spychowa w miejscowości Bystrz. Domek jest położony niedaleko rzeki, niedaleko jeziorka. No i tutaj jak wchodzimy, mamy od razu trawniczek i możliwość pogrania w siatkówkę. Mamy też piłki, mamy badmintona, są rowery, które można, z których można skorzystać i można sobie też pójść nad rzekę, popływać, zrobić spływ kajakowy. To jest nasz domek. Nie jest on bardzo luksusowy, ale jest bardzo wygodny na dziesięć do dwunastu nawet osób. I wchodzimy do środka. Przedpokoik malutki. Tam jest wejście na górę. Tutaj jest łazienka, taka z prysznicem. Też nie za duża, jedna sypialnia. I tutaj mamy salon. Dwie osoby mogą spać w salonie. Tu jest wyjście na zewnątrz, tam gdzie jest parasol, miejsce do siedzenia, a tutaj jest kuchnia w pełni wyposażona, czyli mamy wszystkie talerze, filiżanki, sztućce, garnki, wszystko jest. W naszym salonie z kuchnią mamy piecyk, który ogrzewa cały dom. Piecyk jest na drewno, jest zapas drewna na zewnątrz, jak widzieliście, tam gdzie jest miejsce na kominek. Ogrzewany jest cały dom. Tam w pokojach, w sypialniach na górze jeszcze jest grzejnik elektryczny i grzejnik gazowy. Tu jest lodówka, pralka, żelazko i wchodzimy na górę. Schody są dosyć strome, więc trzeba uważać, żeby się nie przywrócić. Ale są poręcze. I tutaj mamy dwie sypialnie, łazieneczkę, żeby nie trzeba było w nocy schodzić. Łazienka jest malutka. Jedna sypialnia. Teraz idziemy do drugiej sypialni. Jest podwójne łóżko rozkładane, dwa pojedyncze i dodatkowy materac, także w sumie mieści się tutaj dziesięć do dwunastu osób. I schodzimy na dół. Tu jest przygotowane drewno na ognisko, tu można sobie palić, jest taki grill fajny zrobiony, drzewo sobie można brać do kominka, do środka. A tutaj idziemy dalej, teraz mamy ławeczki, na których można posiedzieć, jest huśtawka i dalej stolik. Ja sobie tak przejdę trochę naokoło. Stolik, przy którym jemy śniadania, obiady, kolacje. Tutaj mamy takie fajne, zaciszne miejsce, gdzie można sobie posiedzieć pod parasolem.